Siemanko widzowie, dzisiaj będzie odcinek z Anarchii G G. Jak już wiecie po y, nazwie y, odcinka, mam dwadzieścia cztery godziny na zdobycie y, pełnej anarchicznej zbroi, od zera oczywiście. Moim pomysłem będzie y, no, najpierw znalezienie jakiejś farmy trzciny, zarobienie tam trochę i strapowanie razem z moim kolegą. No to zaczynam szukać farmy. Nie będę was zanudzał, więc do zobaczenia, kiedy jakąś znajdę. O kurde, tu jest jakaś dużo wody. Może być farma. Co to jest? E, e, halo? Tu jest na stówę farma. Dobra, widzowie. Tu będzie taka farma, że ja nie wiem. Po-, postaram się tędy wypłynąć, ale niestety nie da się szybciej, więc no. Płyniemy. Jeśli uda mi się w tym odcinku zdobyć, y, całego anarchicznego seta, to w następnym postaram się zdobyć... Mm, co to jest? Y, elytrę. Ale to trzeba obejrzeć do końca i <laughs> sprawdzić, czy się uda. To wygląda no mega duże. Ej. O, tam jest jeszcze jakaś woda. Próbuję ją zabudować. No nie, no nie wypłynę tędy. Muszę być bloki. No, chwilę to potrwa. Dobra. O kurde. Działająca jeszcze. Zbieram tą trzcinę. Dobra. Nie zanudzam was, bo tu jest tyle trzciny. E, chwilę pozbieram i zobaczymy się za chwilę. Dobra, widzowie, już jestem po krótkiej przerwie. Ogólnie no to mm, byłem na Z W i no musiałem iść na spawna. No to idę na... Y, co jest? Co jest? Jakiś diaks. Biegnie do mnie. Siema. No. Ja. Oj, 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 oj. Nie straciłem serca. O kurde, co jest? Dobra, widzowie, muszę się... Postaram się go zabić, bo mam anarchiczny mieczyk. To jest już tak dużo do przodu, więc nie będę za was zanudzał kupowaniem seta i itemów.
No, to za chwilę wracam. Dobra widzowie, jestem już, kupiłem sobie takie oto itemy, trochę wydałem, ale takiego seta. Typ sprzedawał go tak tanio, chyba za trzydzieści jeden ten. No, od takiej itemy, mieczyk trzydzieści cztery procent. Kupiłem sobie, wydropiło mi zmianek, ale mm, nie wiem, dlaczego się nie pokazało mm, w nagraniu. No to teraz to on ma przechlapane. Chyba że ma dużo procent, ale postaram się go zabić, bo jestem nawet git z P V P. Dobra, gdzie on jest? Widzę go. Oj, teraz ci pokażę, kto tu rządzi. No chodź. No czy ty... Co, co jest? Co się stało? Wyrzucił mieczyk. trzydzieści cztery procent. Nie wiem. Oj, dostał. Czy on mnie bije? Czy on mnie bije? Refuję. Już liżę. Oj, nie ma soja. Ja cię chciałem, ty mnie chciałeś zabić. Ale mu bomby wchodzą. Jest, widzowie, zabiliśmy. Anarchiczny mieczyk, cztery, trzydzieści cztery procent. Widzicie to? Ile to jest? O Boże. Idę go za chwilę wystawić. Dobra. I jeszcze refy mam. Dobrze. Chyba nie dużo zjadł, bo ja miałem pięć. Chyba z... Nie wiem, może z pięć zjadł maksymalnie. U, jeszcze miał full cztery trzy. Mam swój mieczyk. czterysta trzciny miał. Idę na spawna. Łatwy kilek. A i jeszcze tak yy, mówię, y, do, y, do wygrania w tym odcinku jest anarchiczny set. Y, wystarczy zostawić suba. Y, no i napisać w komentarzu swój nick. No to sprzedam ten mieczyk i się widzimy. Siemaneczko widzowie, jestem już tutaj. Y, ogólnie to sprzedam się ten mieczyk za jako, jakoś, nie wiem, dwa, jedenaście koła, dwanaście, coś takiego. I teraz planuję trapować z moim kolegą. Y, no i będziemy tutaj trapować, o to jest nasza machina. No. Jestem już z nim na rozmowie, no i teraz powinien się ładnie przywitać.
Cześć, cześć.
Dobra.
Więc tak jak mówił kolega, będziemy teraz trapować. I no, miłego oglądania.
No. No to tepaj do mnie już. Dobra, pierwsza osoba do trapa.
Dobra.
Dobra, no to...
Piszemy.
Mhm. Idź już na dół.
Będę tu kampił i bił.
Dobra, to ja wam pokażę, jak się ktoś tepnie. Mm. Tepa ktoś. Hmm. Czekajcie, sprawdzę.
Prowadzi ktoś?
Tepa, tepa, tepa. Przyszykuj się.
No. Dobra, szy- szykuję się. Jaki typ, jaki typ?
A, Stevie. Stevie.
Sik? Sik?
Mało. Dobra, mam, mam serce, mam serce.
A, zabiłeś go?
A, no.
Nice.
Czekaj, trzeba kupić. W drugiej części. No to klat. Klata. Pyk. I... I spodnie. Dobra, jest.